Dziś będzie o wywieraniu presji. O ludziach, którzy są tak silni, że wywierają presję na nas, dyktując nam, co mamy robić, a czego nie i jak się zachowywać, a jak nie. Ale będzie też o nas, którzy jesteśmy czasami zbyt słabi albo zbyt nam zależy na czyjejś opinii, żeby takiej presji się przeciwstawić. Cześć, tu Róża. Witam Cię w dwudziestym ósmym odcinku mojego podcastu Ludzie z pracy. Najbardziej ludzkiego podcastu o pracy dla wszystkich tych, którzy pracują z ludźmi i chcieliby ich, ale też siebie, lepiej rozumieć. Bez znaczenia, czy prowadzicie firmę, czy prowadzicie zespół, czy po prostu chcecie pomóc w codziennych sytuacjach w pracy komuś albo sobie. Bo praca zajmuje nam za dużo czasu, żeby się wzajemnie nie rozumieć. Zapraszam do słuchania Ludzi z pracy na Spotify'u, YouTubie, w aplikacjach podcasty iPhone'a i Androida. A żeby nie uciekły informacje o nowych odcinkach, do subskrybowania i followowania. Dzień dobry, dzień dobry po przerwie dwutygodniowej, a nie tygodniowej, jak zwykle dotychczas bywało. Ludzie z pracy w tym roku nie planują dłuższych wakacji, więc drobią sobie i robią trzydniowe weekendy odpoczynkowe. A że podcast wychodzi zawsze w niedzielę, no bo w niedzielę wieczorem mentalnie jesteśmy już w pracy, tak jak w piątek mentalnie mamy już weekend i jest przygotowywany przeze mnie zawsze na świeżo. No i w poprzednią niedzielę postanowiłam pochillować trochę w górach, także był to rodzaj urlopu, można powiedzieć. Odpuszczenie odcinka, odpuszczenie nagrania odcinka było też rodzajem odpuszczenia sobie, właśnie ściągnięcia tej presji, o której dzisiaj będziemy rozmawiać i którą czasami sami sobie narzucamy. To nie jest żadne odkrycie Ameryki i trochę to jest mądrość za dwa grosze, że wiele problemów w głowie robimy sobie sami i to sartrowskie powiedzenie, że piekło to inni, to jest racjonalizacja, a czasami po prostu autościema. Dzisiejszy odcinek przygotowuję w centrum chillu podkrakowskiego, czyli w Lanckoronie. Jeśli jeszcze tutaj nie byliście, to przyjedźcie koniecznie. Rozmawiamy dzisiaj o Kasi, której życie zawodowe totalnie się zmieniło, kiedy jej szefową została Magda. Magda, która sama narzuca sobie szaleńcze tempo pracy i stawia wysokie wymagania nie tylko sobie, ale też innym ludziom, ustawiając im życie. A zgodnie z naszą polsko-staropiosenkową tradycją, w temat robienia rzeczy w swoim tempie i nie bycia zakładnikiem innych, wprowadzi nas manamowa Kora.
Lecz dziś mnie nie poganiaj, bo świat jest cały w brązach, świat w złocie i w koronkach i rozedrganych dzwonkach. Nie pogania mnie, bo tracę oddech, nie pogania mnie, bo gubię Rytm. Nie poganiaj mnie, bo tracę oddech. Nie poganiaj mnie, bo gubię rytm.
Kasia totalnie traci oddech i totalnie gubi rytm, bo nie tylko nie potrafi powiedzieć Magdzie, żeby ta jej nie poganiała, ale też nie wie, co zrobić, żeby realnie swoją sytuację zmienić. Kasia zarządza projektami. Zawsze wydawało jej się, że jest w tym dobra. Prowadziła wielotysięczne projekty, równocześnie realizowane w kilku krajach, na kilkadziesiąt, czasami nawet na kilkaset osób. I wydawało jej się, że jest dobra, żyła w tym przekonaniu do momentu, w którym jej poprzedni szef zmienił obszar zainteresowania, zdecydował się odejść z firmy, a globalną szefową P M-owania została Magda. Magda jest znana z tego, że zawsze robi dużo rzeczy. Wszystko musi o nią właśnie się odbić, wszystko finalnie do niej trafić, wszystko musi przejść przez jej ręce. Jeśli tak nie jest, Magda staje się krytykantem. Najgorsze jest to, że często jest krytykantem w punkt, bo ma rację. Jest mistrzem świata, mistrzynią świata w wyłapywaniu takich miejsc, w których nie włożono wystarczająco dużo pracy i gdzie projekt właśnie przez to się rozłazi. Jest jak Scooby-Doo fuszerki, jak Sherlock Holmes braku czasu, żeby dopolerować do połysku jakiś element projektu. Z jednej strony budzi podziw, bo to, co robi, jest absolutnie genialne. Z drugiej strony zawstydza tym innych ludzi. Oni przez to czują się źle, bo czegokolwiek by nie zrobili, są zawsze niewystarczający. Swoją pracowitością i przykładaniem się takim, że właściwie nie ma życia prywatnego, bo przecież kiedyś musi te swoje zadania w sposób totalnie idealny wykonywać, tworzy od siebie kilometrowy dystans do innych ludzi. I ludzie ten dystans czują, kłaniają się przed nią mentalnie, jak przed królową śniegu. Magda ma oczywiście chorobliwą ilość nadgodzin, a poza nimi ma też cechę, która jest totalnie polską cechą. Nie przyjmuje komplementów za dobrze wykonaną robotę, no bo przecież to jest moja praca. Także no nie chwal mnie tak, bo się rozleniwię. I teraz sięgam do wora z ludowymi mądrościami i wyciągam z niego: wymagajcie od siebie, choćby inni od was nie wymagali. To jest właśnie Magda. Totalnie dla niej po prostu Karol Wojtyła to powiedział. Ona jest cała tym powiedzeniem i wiarą w nie. Ale wymaga oczywiście nie tylko od siebie, ale też od innych ludzi, od swoich pracowników. Wymaga dużo więcej niż są przyzwyczajeni. I pewnie dużo więcej niż sami byliby w stanie dać od siebie. Nawet jeśli im samym się wydaje, że dotychczas dawali dużo, zanim zaczęli z Magdą pracować. Kasia za każdym razem słyszy o tym, że jest poza terminem, że dokumentacja jest niechlujna, że jest za mało przewidywania i asekurowania tego, co się może wywalić w projekcie na każdym kroku. Scooby-Doo jest na maksa w akcji i Kasia czuje, jak ją zalewa fala wstydu. No bo przecież mm, No nic no Kasia, nic no, znowu nie jesteśmy z tym tematem gotowi na czas. I nie ma tu mobbingu, nie ma podnoszenia głosu, absolutnie nie ma żadnego poniżania. Co do jakości jej pracy, Magda nie ma zastrzeżeń. Chodzi o tempo, chodzi o detale, bo Sherlock Holmes widzi wszystko. I chodzi też o to, że Kasia wiecznie ma poczucie, że jest niewystarczająca, niewystarczająco dobra. Czasami to nie jest feedback dany wprost, czasami to jest taki prawdziwy smutek Magdy, albo jej zaskoczenie, że coś nie jest zrobione tak perfekcyjnie, jakby oczekiwała. Albo takie sytuacje, gdzie Kasia zaczyna coś mówić, że jest gotowe, a Magda w totalnym zachwycie zadaje trzy pytania pomocnicze. Aha, czyli mamy to, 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 to i to, skoro jest gotowe. No to cudownie. No i wtedy jest rozczarowanie, bo okazuje się, że Kasi gotowe oznacza coś zupełnie innego niż Magdy gotowe. I znowu jest to rozczarowanie, znowu są brwi do góry, znowu jest poczucie, że jest niewystarczająca. I tak dziewczyny zapętlają się w tym układzie presyjnym. Co Kasia może z tym zrobić? Co może zrobić każda inna Kasia, nawet jeśli nie pracuje z Magdą tak demoniczną, tak jak ta wcześniej opisana, ale z taką Magdą, która ma choćby drobne zapędy do wywierania presji, do wywierania takiego nacisku, żeby układać świat tak, jak ona sobie życzy, za pomocą innych ludzi. I jak się nie dać zaprzęgnąć w bycie tym, którym inni ludzie realizują swoją własną wizję świata. Pierwsza rzecz, która się musi wydarzyć, żeby to przerwać, to jest uświadomienie. Jest, tak jak mantrę powtarzamy, że świadomość to jest zawsze pierwszy krok do zmiany. Absolutnie tak, znowu bezwzględnie tak. Kasia musi nazwać problem. To, że ktoś nas nie mobbinguje, nie wyzywa czy nie poniża, to nie znaczy, że nie mamy prawa czuć się źle. Nie jest tak, że tylko patologia, tylko skrajność są przekroczeniem granic. Możemy dostać taki sygnał od otoczenia, ale nie powinniśmy za tym iść. Na przykład jak opowiadamy mężowi w domu o presji, którą jest rozczarowane uniesienie brwi kolejny raz, no to słyszymy, że o Jano, weź nie przesadzaj, przecież na ciebie nie krzyczy, nic się takiego nie dzieje. Więc nie mam na imię Jana, <laughs> o Jano, i zamykacie się w sobie, no i w ogóle wielkie dzięki za zrozumienie, wiesz? I nic się nie zmienia. Nazywamy problem. Nazywamy problem dla siebie. Druga rzecz, idziemy do Magdy nie z samym nazwaniem problemu i z pretensjami i z wyrzutem, bo taka osoba jak Magda uzna nas po prostu za człowieka nieporządnego i leniwego. Idziemy z konkretnym rozwiązaniem i z konkretnymi wskazówkami, jak byśmy chcieli tą sytuację zmienić. Rozwiązaniem może być na przykład zaproponowanie tego, co wchodzi w zakres naszych prac. Pokazanie, co dokładnie, ile czasu zajmuje. I na koniec ustalenie wprost moich oczekiwań i Twoich oczekiwań. I najtrudniejszy, wcale nie pierwszy, ale trzeci krok, egzekwowanie tego. Przede wszystkim względem siebie samej. Może nam tutaj bardzo przeszkadzać potrzeba dobrej prezentacji, którą mamy wszyscy. To, jak sami oceniamy siebie i jakie mamy zdanie na własny temat, zależy też od tego, jak nas oceniają inni. Bo niestety jest tak, że nawet jeśli wiemy, że czyjeś wymagania są za wysokie albo nieadekwatne, wiemy, że ktoś wywiera na nas presję, to znowu niestety nie sprawia to, że łatwiej nam się uwolnić od chęci, żeby przed tą osobą wypaść jak najlepiej. Jest w nas taka chęć, żeby jakoś się wpisać w nasz obraz w jej oczach, żeby odpowiedzieć na te oczekiwania. Po prostu tak to działa, że chcemy być oceniani jak najlepiej, bo wtedy też możemy przeglądać się w cudzych oczach i potwierdzać naszą samoocenę. A feedback od otoczenia, nawet minimalny, nawet drobny, taki, do którego sobie coś dodajemy, nawet taki, który sobie gdzieś tam posklecamy w głowie z różnych małych kawałków, jest nam potrzebny, bo to nas buduje. To buduje nasz obraz i nasze przekonanie o samych sobie. To nam jest niezbędne po prostu do funkcjonowania, do tego, żeby budować obraz siebie. Także Kasia, nawet wiedząc, że Magda przegina i widząc konkretne jej wady, będzie chciała wpasować się w Magdę oczekiwania. Będzie chciała zyskać aprobatę, żeby zobaczyć chociaż raz ten prawdziwy podziw i usłyszeć docenienie zamiast tych nieszczęsnych, uniesionych brwi. I to jest z jednej strony potrzeba utrzymania samooceny, tak jak mówiłam, ale z drugiej strony no, też po prostu ambicja. I ona w obecnej sytuacji jest nam bardzo nieprzyjazna, robi nam pod górkę, bo utrudnia nam wyjście z tego, że żyjemy w społeczeństwie sterroryzowanym przez niepoddawanie się. Osoba, która odpuszcza społecznie, która na przykład w pracy wyznacza i egzekwuje granice zasuwania narzucane przez Magdę, która mówi: okej, robiłam to długo, ale już więcej nie chcę, dość. To jest osoba, która się nie zmaga, a przecież prawdziwego mężczyznę poznaje się po tym, jak kończy, a nie jak zaczyna. Wór z mądrościami zresztą jest tutaj bardzo bogaty w mądrości w tym temacie, że wspomnę tylko o tym, że jak ktoś nie umie powiedzieć B, jak powiedział A, no to jest jak chorągiewka i jest to pejoratywnie, negatywnie oceniane. Nie lubimy ludzi niewytrwałych, nie lubimy ludzi, którzy się nie zmagają, którzy nie są zacięci, którzy nie są ambitni. I sami też nie lubimy tego w sobie, nie chcemy tak siebie postrzegać, nie chcemy się tak odbierać. Dlatego nie poddajemy się. Nawet jeśli jesteśmy w sytuacji, na którą nie mamy wpływu, nawet jeśli ktoś wywiera na nas presję, to brniemy. Dajemy się terroryzować, ulegamy presji, bo nie chcemy się poddać, chcemy być wytrwali. Asertywność to jest rzecz kulturowo wypracowana. To nie jest tak, że automatycznie jesteśmy asertywni i to jest nasza pierwsza naturalna reakcja. Jako istoty społeczne jesteśmy skłonni trwać, nawet w tym, że ktoś na nas wywiera nacisk czy presję. I robimy to nie tylko dla innych, przed którymi chcemy pokazać siłę, wytrwałość i stałość, ale też dla siebie. Chcemy siebie takimi widzieć. I dlatego tutaj kluczowe jest postawienie tych granic i pytanie o to, czyje ambicje realizujemy i czy nasza ambicja nas tutaj motywuje, czy gubi. Na takie pytanie musi sobie Kasia odpowiedzieć. Bo jeśli ambicja nas gubi, to każe nam realizować zadania, które nie są naszymi zadaniami, w imię spełniania oczekiwań i prezentowania się właśnie przed innymi. A to, że jak znowu wyciągnę z wora z mądrościami, kiedy wchodzisz między wrony, musisz krakać jak i one, sorry, wszystko dla samooceny.
I z tym w tym przypadku trzeba walczyć. Z wiecznym byciem prymusem, z wiecznym dostawaniem w życiu szóstek za wszelką cenę. Oczywiście, jeśli już dojdziemy do takiego punktu w życiu, że pochwały od ludzi, głaski zewnętrzne nie są warte tych nieprzespanych nocy, chorowania, przepracowanych nadgodzin, no i gonienia się dookoła z króliczkiem lęku przed byciem przez kogoś negatywnie ocenionym. To jest bardzo dobry punkt, jeśli do niego już doszliście, to super, a jeśli zmierzacie w tym kierunku, to bardzo polecam bycie w nim. Bardzo. Mówimy tutaj o nacisku zewnętrznym, ale tak samo jak z presją Magdy, radzimy sobie z presją i nierealnymi oczekiwaniami, które sobie sami stawiamy, które sobie sami wymyślamy. I ciśniemy się, żeby dostawać szóstki dla samych szóstek tak długo, jak się nie zorientujemy, że nie wszystko to musimy robić. Nie wszystkich musimy zadowolić i nie wszystkim się podobać, nie wszystkim pasować. I że sprint jest sprintem tylko wtedy, jak nie trwa cały czas. Bo jak się tak dociskamy presjowo, to cały czas ciśniemy sprint. I nie jest to możliwe. Po prostu coś nam się stanie albo zdrowotnie, albo motywacyjnie. Nie jesteśmy w stanie tego na dłuższą metę znieść. Poruszyliśmy temat ambicji. I tutaj problemem oczywiście jest to, że nie chcemy nie mieć ambicji. Chcemy, żeby coś nas, mówiąc bardzo po polsku, drive'owało. Każdy musi mieć teraz drive. Nie można nie mieć pasji. Nasze społeczeństwo teraz to wyjątkowo surowo karze. Poza tym jesteśmy też nauczeni, że ludzie ambitni zachodzą daleko, no i robią użytek ze swoich talentów, robią dobry użytek ze swojego talentu. Dorabiają się też autorytetu w swojej branży, dorabiają się pieniędzy. Jasna sprawa, bez dyskusji. Ale to jest znowu kwestia ustalenia granic za pomocą tego narzędzia, o którym już mówiliśmy. Nazwania, co mnie interesuje, w jakim kierunku chcę iść, czego potrzebuję, żeby to osiągnąć, co chcę robić, a czego nie. Bez emocji, bez analizowania sytuacji, bez takich ruminacyjnych roztrząsań, powrotów do tego, co było, kiedy mi ktoś powiedział, że mam coś zrobić, to czy tamto, a mi było przykro, czy nie przykro. Nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby ustalić sobie, czego ja chcę, a czego na pewno nie. I czy to, że będę robić coś dla Magdy, to okej, odpowiem na jej oczekiwanie, ale nie jest to mi po drodze, nie opłaca mi się to. No bo czy jeśli Magda będzie wznosić brwi z zażenowaniem czy ze smutkiem na braki w takiej części projektu, którą ja się nie zajmuję, nie chcę się zajmować i mnie to nie rozwija, no to czy powinno mnie to martwić i obchodzić? No raczej nie. I tutaj zatoczyliśmy koło i odpowiedzieliśmy sobie na to pytanie ze wstępu. Nie możemy sobie pozwolić na to, żeby ktoś nami realizował swoje plany i odrabiał swoje lekcje w naszych zeszytach.
To, że presji ulegamy, to nie zawsze jest słabość, bo absolutnie to jest zrozumiałe, że są sytuacje, w których powinniśmy być i wiemy o tym, ale nie jesteśmy asertywni. Bo chcemy być ambitni i sobie pozwalamy wejść na głowę, bo zależy nam na czyjejś sympatii, bo bronimy swojej samooceny. I to jest okej tak długo, jak nie jesteśmy zakładnikiem tej sytuacji. Jak jesteśmy świadomi tego, że robię to po to, przekraczam swoją granicę, bo mi na czymś zależy. Nie robię tego nieświadomie, nie wskakuję w każdą taką sytuację tylko dlatego, że ktoś czegoś chce. I nie staniemy się tymi zakładnikami, jeśli będziemy właśnie świadomi mechanizmów i będziemy umieli nazwać obszary, na których nam zależy, będziemy umieli postawić granice, których ani nam, ani innym ludziom, zwłaszcza innym ludziom, nie będzie wolno przekraczać. No i tak, przypominam o zasadzie stu dni, czyli o tym, że ani Kasia, ani Magda nie są realnymi osobami, a to, co powiedziane w kwestiach H R-owych, organizacyjnych czy personalnych w tym podcaście, nie dotyczy żadnych konkretnych firm, nie dotyczy żadnych konkretnych osób. Imiona są przypadkowe, a to, o czym opowiadam, jest generalizacją przykładów. W dzisiejszym odcinku to tyle. Życzę Wam powodzenia w wyznaczaniu granic, poza którymi nie dosięgnie Was presja ludzi, z którymi pracujecie. A nawet jeśli ta presja Was dotyka, jest odczuwalna, czy to jest autopresja, którą sobie sami narzucacie, czy to jest presja osób z otoczenia, to żebyście byli w stanie realizować te zadania, nawet jeśli pod presją, w sposób kontrolowany i w sposób świadomy. No i powodzenia oczywiście w uświadamianiu sobie samym, jak wiele jest tych mechanizmów, które nami rządzą, które na co dzień są pomocne, takie właśnie jak obrona samooceny, czy budowanie swojego obrazu, czy ambicja, ale które jednocześnie czasami przeszkadzają nam być asertywnymi. Subskrybujcie, followujcie ludzi z pracy, ocencie, jak się Wam podoba i przekażcie dalej. Jeśli komuś taka przestrzeń rozmowy w necie może się przydać, przekażcie mu proszę info o tym podcaście, który jest w YouTubie, w Spotify'u i w aplikacjach do podcastów iPhone'a i Androida. A jeśli chcecie o coś dopytać albo coś mi zasugerować, zapraszam na LinkedIna albo na Instagram. Na dzisiaj wielkie, wielkie dzięki. Zapraszam po więcej. Trzymajcie się. No i powodzenia z ludźmi z pracy. Pa!